Hej, dziś nagrywam z Marceliną.
Gość zabrał nam łóżko!
Co?
No gościu nam zabrał łóżko!
Zabrał!
No tak.
Gówniarzu. Kurde no!
No i jeszcze noc. Co się stało?
Zabrał nam też sufit. Musimy łóżko tutaj położyć. No odejdź, bo ja nie mogę położyć.
Boże.
Ale i tak wejdzie.
No. Nie, zostaw. Zostaw. Zostaw sobie.
Ciekawe, czy w końcu zginie.
Czekaj, ja to na prosto ustawiam.
Can't I stay here? No dobra.
Co to znaczy?
Że on chce tutaj zostać. No dobra, na tą noc zostaniesz.
Ty, poszedł sobie.
Ustaw to! Krzyki słyszę! Ustaw!
Ustawiłam,
Mam nadzieję, że tu nie wejdzie. Co ty robisz? E! Ustaw to teraz! Boże, ja się boję. Jak oni nam to zabrali, to ja się boję.
że zabiorą nam więcej.
Tak.
Dobra, nie ruszamy się.
Ale fajnie, że możemy się kręcić.
Helikopter, helikopter.
Parakopter, parakopter.
Helikopter, helikopter.
No nie ruszaj się!
Nie.
Można tak powolutku. Ej! Wiesz co ja tam zobaczyłem dziwnego w twoich...
Co?
Ej! Musiałabyś kiedyś w siebie wejść, bo ja widziałem u ciebie, że ty masz taką jeszcze twarz inną za swoim uśmieszkiem.
A! Wiem.
Dlatego, że ja... E, dlatego, że ja wzięłam tą twarz ruchomą.
Pokaż!
Nie wiem, czy się ruszę, czy nie. A jaką mam teraz twarz?
No, uśmiech.
A, to to jest ta ruszająca. Pod tym mam tą zwykłą pod imieniem Woman.
Ale w... bardzo mi się nie spodobało, że nam to zabrali.
No ej! Cii. Nie ruszaj się. Boże, słyszałam go.
Ja też go słyszę, yy, wiesz co, ale ja myślę, że jak dostaniemy black, takie koło ekranu czarne, to znaczy, że on jest koło nas.
O Boże.
A jak widzicie, ja mam już tutaj drugi level. I bardzo bym było, bardzo by mi było smutno, gdybym teraz na tym levelu spadł i nagle bym musiał wszyscy, cały level od nowa, to by było mi bardzo smutno.
Ja... Cii. Nie chodź.
Mam kartę! Mam kartę! Zobacz!
A co ta karta robi?
Nie wiem, ona prowadzi nas chyba do zwycięstwa, ale teraz niestety on nas będzie chyba gonić.
Cii. Patrzy się w dół.
Musiałem pójść na środek, bo pamiętasz, że on cię tak z ściany tak cię dorwał.
Boi się nadal tej ściany.
Ja się boję do każdej ściany podejść.
Dlatego chcę na środku. Kto gwizdnął?
Yy, ptaszki. A ja też umiem.
Nie gwizdaj! Weź nie gwizdaj, bo, bo jeszcze...
A ja nie umiem gwizdać. Ej!
Boże, słyszę go. O Boże, coraz głośniej. Dobra!
Ej, zaprowadzę do sklepu, bo zapomniałem gdzie.
Gdzie? Masz taką tą niebieską przecież strzałkę, gdzie ten.
A, to idę.
A ja idę z tobą, bo jestem głodny też.
A mam czterdzieści.
No to kup dla... Ja kupię os- też jeszcze pączka. I ten, i będzie ten, będzie każdy z nas, i będziemy mieli pięć, jeszcze jutro zarobię i ten, kupię donata.
Mam cztery pączki.
Ej, mogliśmy ten, y, kupić mediczka, ale ten. Dobra, chodźmy do mój dom.
Ja już jestem.
Ej, ale posłuchaj, dasz mi dwa pączki, to ja ci, y, to ja zachowam tego jednego, którego mamy na później, okej?
O kur...
Dobra, coś tu się nie udało. E, e, e. Typie! Siami stąd. Washer, y, sześć. Mamy łóżko! Otworzysz drzwi?
Czekaj, mama mnie woła. Co? Czekaj, na, na chwilę mnie nie słychać.
Dobra. Ej, a otworzysz mi te drzwi?
Nataniel!
Co?
Mogę grać piętnaście minut jeszcze później. Yy, później znowu zagramy, okej?
Dobra.
Masz
Poczekaj. Pip. Ej, bo Donat utknął. Weź Donata.
A nie, ty musisz wziąć, bo to dla siebie dała.
No to postawię tutaj łóżko.
Byle gdzie na razie postaw, gdzie?
O.
Ej, bierzemy dużo okien i zamiast tego łóżka weź, y, postawię, postawimy okna, okej?
Ej, ale musimy mieć jak naładować energię. Bo może to jest tak jak w tamtym wcześniejszym S C P.
Ej, a weź sobie łóżko, bo mamy jeszcze okna i oknami to zostawimy.
Ale ja mam mało żarcia. Et. Et. Dobra, to każdy z nas teraz dostał po trzydzieści jedzonka. Powinno teraz wystarczyć.
Mam czterdzieści osiem je- jedzenia.
A ja mam pięćdziesiąt siedem, to ja już zjadłem swoje pączki. Mam pięćdziesiąt siedem dzięki pączkom.
Popatrz, jaki mamy piękny obraz.
Wow, burza.
<laughs>
Dobra, ja idę rąbać drewno.
Okej.
Ale najgorsze jest to, że tak samo jak... Najgorzej, najbardziej mi się nie podoba to, że nie wiadomo, kiedy jest noc w tych S C P kach. Co nie?
E, mi to akurat aż tak nie przeszkadza. A gdzie jest to łóżko?
No, dałem je tam za oknami. Właśnie tutaj wykopuję nam drewno. Ej, dwudziesty szósty dzień, nie jest aż tak źle.
No. Ej, znalazłem jeszcze dwie lampy.
No, ja już widziałem te dwie lampy wcześniej.
Pa, jak mamy łóżka ustawione.
Ej, fajnie. Ja idę do mojego łóżka. Bip, bop, ba, bip, bip. Ej, szkoda, że nie można rąbać rzeczy i z nich drewna dostawać, co nie?
No.
Ej, a czy trzeba kucnąć na łóżku, czy z łóżka? Ej, to dlatego ty zginęłaś przez energię, pamiętasz? Bo trzeba było być na łóżku.
Zamknij drzwi.
Ej, bo musimy zabarykadować tutaj jedną rzecz. Muszę to zabarykadować lampą, przepraszam.
A, nic nie szkodzi.
Bam. Uff, dobra, ja idę tutaj na łóżku.
Czekaj, ej, muszę już kończyć.
Musisz już kończyć.
Tak. Później zagramy.
Mm. Dobra.
Pa, pa.
Papa.
Wiecie, co ja wam powiem? Yy, ja wam coś powiem, że niestety ten go- odcinek był trochę może dla was za krótki, bo chodzi mi o to teraz, że ja planowałem to zagrać z nią, no i teraz zagramy sami, a po prostu jak ja gram sam, to nie mam co mówić, a więc... Pa, pa! Mam nadzieję, że ten domek nam zostanie i wszystko, co mieliśmy. Bardzo się o tym martwię, a więc drugi odcinek na pewno będzie dłuższy. Obiecuję, obiecuję trzynaście minut, no nie za długo, ale obiecuję wam. Pa, pa!